Cześć! Dzisiaj o tym, jak nie zostać świąteczną ofiarą. Ja kiedyś dałam się wkręcić w taki pomysł, jak casting na najlepszą świąteczną panią domu. To nie był dobry pomysł, bo ja byłam wściekła, miałam bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Moja rodzina też nie miała się za fajnie, dlatego że ja się nie wyrabiałam. Poza tym chciałam, żeby coś zrobili. No i no, umówmy się szczerze, tak naprawdę zmuszałam ich do zrobienia pewnych rzeczy. Ani mnie to nie służyło, ani im. Od paru lat luzik. Jak wyglądają u mnie święta? Jest nas bardzo dużo. W tym roku nas będzie piętnaście osób. Znaczy nie, może to dla Ciebie nie jest dużo, ale dla mnie to jest dużo. Ja wcześniej robię sobie listy rzeczy do zrobienia, a potem rozmawiam z moimi gośćmi, włączając ich w to, co kto może zrobić. Na przykład proszę każdą panią domu o przygotowanie jakiegoś dania, które ona lubi robić i nie jest dla niej problemem. Jeśli przypadkiem by się okazało, że to jest problem, fair enough, ona mi o tym mówi i szukamy jakiegoś innego rozwiązania, albo po prostu skreślamy je z listy, też niczego złego nie będzie. Jeśli już przychodzi, kiedy już przychodzi ten wigilijny dzień, to po prostu takie na przykład dekorowanie stołu to jest nasza wspólna sprawa. I zawsze wtedy znajdzie się ktoś, kto chce rozłożyć stół, kto chce donieść krzesła, kto chce położyć te sztućce. Jest nas dużo, to jest taka forma wspólnego bycia i bardzo, ale to bardzo mi się to sprawdziło, dlatego że wszyscy wtedy uważamy, że to są nasze wspólne święta, one nie są tylko moje. To jest taki mój od lat sprawdzony przepis na święta bez napinki i bardzo gorąco Ci go polecam.